O kurwa, murzyn!
Wszystkie kucochuje! Z racji tego, że jestem czarna, musicie oddać mi swój łup. Wszystkie rowery i arbuzy będą należały do mnie! Wasza ciemna księżniczka mroku powróciła i pożąda każdej białej dupy w tym mieście. Więc od dzisiejszego dnia każde nowonarodzone dziecko będzie mulatem!
Słyszałyście ją, dziwki? Wyższość białych dobiega końca!
Tak, właśnie tak. Uciekajcie przede mną i bójcie się, bo jak się do was dorwę, będzie bolało. A wy wszyscy lepiej nawilżcie odbyty! Słuchaj, krakersie, na kolana i do pana! Ty masz mi zrobić minetę. I ty też! I wy! No więc, jeśli wszystko jasne, czekam na was w Melinie i lepiej mi się nie spóźnić.
Chyba idę do nich dołączyć.
Falat, nie możesz tego zrobić. Twój odbyt wybuchnie.
Mam to w dupie, najwyżej zrobię aborcję i tyle. Chcę się wreszcie dowiedzieć, jak dobry jest czarny kutas, więc spierdalaj.